Jako dziecko mój syn Marek bardzo chętnie ze mną wszędzie chodził, podpatrywał, podpytywał się mnie o różne szczegóły. I ja właśnie obserwowałam jego i tak sobie myślałam o tym, że kiedyś może będzie moim następcą w tym gospodarstwie. I w tej chwili on jest tutaj gospodarzem. Mój syn też ma taką smykałkę do pracy społecznej jak dziadek, pradziadek. Tak jakby właściwie mu było jeszcze mało sadownictwa. <laughs> To już czwarte pokolenie gospodaruje na tej ziemi tutaj.
Halo? Halo? Czy przewidujecie wprowadzenie wyboru ekstra? Poszedłem na studia, nawet konkretnie na S G W. Na pewno z zamiłowania. W pierwszym roku po ukończeniu, po ukończeniu studiów matka przekazała nam gospodarstwo, także nie było problemu, kto ma decydować o produkcji i o kierunkach produkcji. Tak. Będzie, tak? A kiedy? Aha.
Pierwszy sad w okolicy założyli państwo Krzywickich. No a zgodnie, że my tu tak przez miedzę, no to żeśmy się zapatrzyli, no i postanowiliśmy też założyć najpierw hektar, a obecnie już jest pięć hektarów. No i dostaliśmy nawet kartę specjalistycznego gospodarstwa sadowniczego.
Dzięki panu Krzywickiemu to dlatego inni producenci z niego biorą przykład. Zresztą on i prowadzi szkolenia i pomaga i w sadach takich innych rzeczach i dlatego się tam ta produkcja rozwija.
Słuchaj, ja myślę, że dzisiaj będziemy rwali jabłka od rana, bo zamówiony jest samochód ze spółdzielni ogrodniczej na godzinę drugą. Jak myślisz, będziemy sadzić iglaki, czy ewentualnie...
Ja myślę, że to zostawimy na popołudnie.
Aha, może na popołudnie też, bo to po południu jeszcze będzie do siano do zbioru.
Tak, no.
Trzeba będzie zbierać w kubki siano.
No to w taki, no to w takim razie ja pójdę sama, będę sadzić iglaki, a
Aha, trzeba będzie konie wyprowadzić od razu. Moja żona kończyła y, też Wydział Ogrodniczy ze specjalizacją sadownictwo. Zajmuje się kwiatami, częścią ozdobną, a ja prowadzę sad i sprawy związane z produkcją.
to jest moja praca magisterska.
Ja zrobi-, robiłam pracę na S G G W z ukorzenianie, y, sadzonek borówki wysokiej. Praca wyszła bardzo ładnie, ale jak widać, y, krzewy jak ten tutaj nie bardzo. Po prostu to jest bardzo trudna roślina w uprawie. Jak na razie nie bardzo przystosowana do, do polskich warunków.
Moja żona Elżbieta urodziła się w Brazylii. Jest córką Polaka. Zawsze czuła się Polką i ojciec wychował ją w duchu polskim.
W Brazylii to w, ja nie miałam takiego domu w tym pojęciu, jakiego tu, y, my mamy. Te obyczaje, tradycje. Dlatego nie mogłam, y, wchodząc do tego domu, przenieść swoje zwyczaje, so-, swoje obyczaje, tego, co ja w ogóle umiałam. I nawet jeżeli chodzi o rolnicze zwyczaje, mogły na przykład, y, taka prosta sprawa, jaką jest zbiór siana. W Brazylii się nie zbiera siana. Pastwiska są, krągły rok, y, zielone. I jak ja przyjechałam do Polski, to byłam bardzo zdziwiona właśnie, po co się zbiera siano.
Ponieważ mamy z żoną wspólną fascynację, można powiedzieć, przyrodą, mamy wspólny język i łatwo nam po prostu <laughs> iść przez życie razem.
Z Brazylii w, w, u nas w kuchni to niewiele, y, gotuję. Jedynie fasola, y, czarna fasola, która jada się w Brazylii na co dzień i nazwana jest feijoada. Z mięsem się robi, z przyprawami na ostro. Y, u nas, y, w ogródku rośnie, to niedużo, niewiele tego jest, tylko wystarcza dla gości.
Żona potrafi całymi godzinami przesiadywać w ogródku. Chciałaby, żeby otoczenie domu wyglądało naprawdę ładnie, żeby do tego domu wracało się z przyjemnością, ale żona również interesuje się bardzo sadem i często przychodzi do sadu. Czasami kłóci się ze mną, jeżeli chodzi o to, czym pryskać, jakimi środkami.
Dziś nie ma, ale jutro y, może być przywieziony z piątku, bo mamy w tamtym sklepie, będzie przerzucony. Na jutro będziemy mieli dwadzieścia kilo topsinu.
Sprawą taką nieprzyjemną to jest brak środków chemicznych. Duże kłopoty były przy kupnie nawozów. Nie mogłem tego dostać w województwie, w którym y, mieszkam. Po prostu musiałem kupować w sąsiednim województwie, które było doskonale zaopatrzone w nawozy mineralne.
Pan Marek Krzywicki ma wszystkie wiadomości na bieżąco, współpracuje również z Instytutem Sadownictwa i te wiadomości wszystkie stara się przekazać sąsiadom, sadownikom. Jest członkiem Rady przy Wojewódzkiej Spółdzielni Ogrodniczej w Płocku. Pracuje w sekcji oświatowej.
Kurs skończyłam w tym roku za namową tutaj sąsiada, pana magistra Marka Krzywickiego.
No, trudno było, był on najmłodszym.
On prowadził ten kurs?
Tak, on prowadził ten kurs.
Jakim był wykładowcą?
No chyba dobrym, bo jako sadownik to jest bardzo dobry, no z ojca, mama inżynier sadownik.
Jestem jedynym y, sadownikiem y, na tej wsi, który ma wyższe wykształcenie. No, w związku z tym starałem się w miarę moich możliwości pomagać jakoś sąsiadom.
Ładnie wyglądają, nie? A może tam dalej pojedziemy jeszcze trochę, nie?
Ja najpierw skończymy ten rządek, a potem dopiero przejdziemy na następny, bo tutaj
Tam. No, może być i tak.
Ratunku.
Dzisiaj mamy urwać tysiąc kilogramów, to trzeba się pośpieszyć.
tysiąc to byłoby bardzo mało.
No, ale mało, ale w tej chwili starczy.
Ali cztery tony. Z tym, że część będzie dzisiaj urwana, a część jeszcze jutro. To jest zamówienie na, na cztery tony i musimy na jutro to mieć. No powiedzmy podjadę może kawałek ciągnikiem, jeżeli nie się.
Pan jedzie na
Przychodzą do mnie rolnicy w sprawie umorzeń kredytów inwestycyjnych. Jak ta sprawa wygląda obecnie?
Momencik, zaraz najnowsze przepisy dostarczę. Jak to wygląda i podam stawki, które obecnie y,
No tak, konkretnie chodzi o wysokość umorzenia.
obowiązują. Momencik.
Jestem przewodniczącym Rady Banku Spółdzielczego w Łęczycy. Często przychodzą teraz właśnie rolnicy dowiedzieć się, jak wygląda sprawa kredytowania, umorzeń. Po prostu nie są zorientowani w przepisach, nie mają z tym na co dzień do czynienia. A ponieważ wieś w tej chwili dość dużo inwestuje, w związku z tym rolnicy są zainteresowani kredytowaniem inwestycji i dlatego szukają czasami porady. Wpadam częściej do banku, żeby móc oczywiście przekazać właściwe informacje sąsiadom, innym rolnikom.
Te przepisy dotyczą tych rolników, którzy y, pobrali kredyty pod koniec roku ubiegłego lub w roku bieżącym, bo w stosunku do tych starych rolników, którzy pobrali wcześniej kredyty, dotyczą,
Aha. Przepisy wcześniejsze, tak?
dotyczą przepisy wcześniejsze.
Praca społeczna daje wtedy tylko, ma wtedy tylko jakiś sens, kiedy rzeczywiście coś daje. Bo jeżeli pracuje się społecznie, tylko chodząc na zebrania i pisząc sprawozdania z tych zebrań, to praca społeczna absolutnie nie ma sensu.
Staram się wprowadzać najnowsze odmiany. Nie zawsze jednak te odmiany w naszym województwie trafiają do doboru. Tak było właśnie w tym roku z odmianą Jersey Mac i Vistabella. Trudno jest handlować ze spółdzielnią ogrodniczą tymi odmianami i trzeba szukać kupca, który doceni wartość smakową i wartość handlową tych odmian. Produkcja sadownicza w moim wypadku, sama produkcja nie jest rzeczą najtrudniejszą. O wiele gorzej jest z handlem. Owoc kontraktuje spółdzielni ogrodniczej w Łęczycy i tak jak na przykład w zeszłym roku były olbrzymie trudności, ponieważ spółdzielnia nie chciała przyjmować owocu zakontraktowanego, a nawet owocu, który był częściowo zapłacony, tłumacząc się tym, że zawodzą stali odbiorcy i na własnych magazynach spółdzielnia trzymać tego nie może. Powstały duże straty rzędu trzydziestu do czterdziestu ton. Owoc zgnił.
Pan Krzywicki ma takie nowe odmiany, co wyprzedza nawet atlasy, cenniki, wszystko. I tych odmian nie możemy kupić, bo cena nie jest zgodna z tym, bo są odmiany lepsze niż to, co w cenniku jest. Mógłby tu w tym miejscu zajmować, jedno przy drugim byłoby, nie?
No tak, to byłoby dobrze.
Tak. Pani Grażyno!
Moi rodzice nauczyli mnie, że należy pracować zawsze dobrze. Wydaje mi się, że dobra praca nie polega na tym, żeby człowiek rzeczywiście bardzo ciężko pracował do upadłego, ale po prostu powinien tą pracę dobrze zorganizować. I jeżeli człowiek wymaga czegoś od siebie, to również powinien wymagać od innych. I może dlatego w niektórych sytuacjach jestem nieprzyjemny. To jeszcze nikt nie wiedział, co to jest.
Nikt nie wiedział o tym, co jest. Tak jest.
Dopiero jak kiedyś ktoś coś spróbował, to oni się zorientowali wtedy, kiedy...
Vistabella to by się pytali, co to jest, co to jest za zwierz.
W ogóle nie chcą, ale jak spróbowali.
Hm. Chciał tą odmianę oddać za klosa, nie? Ona jest o niebo lepsza w cenie klosa, nie? I nie chciała wziąć, bo takiej odmiany nie wiedzą, co to może być i jak oni będą sprzedawać, bo pich przyjdzie i będzie awanturę robił. Lepsze od tego. Taki problem jest czasami.
To jest najmłodszy sad. Prowadzony będzie w formie szpalerowej. Gałęzie będą szły wzdłuż rzędów w ten sposób. No powiedzmy będą dwa, ewentualnie trzy piętra. To będą niskie drzewka, dużo wygodniejsze przy zbiorze, prawda, i przy ochronie. Drzewka te są na podkładce na antonówce ze wstawką dziewiątki Budakowskiego. Dziewiątka Budakowskiego powoduje to, że wzrost drzewa jest słabszy, owoc wybarwia się lepiej i mogą dawać nawet plony rzędu pięćdziesięciu ton z hektara. A normalnie drzew, drzewa powiedzmy tradycyjne dają plon rzędu dwudziestu, maksimum dwudziestu pięciu ton z hektara.
To już czwarte pokolenie gospodaruje na tej ziemi tutaj. Na tym właśnie naszym starym miejscu, gdzie jeszcze dziad mój gospodarował.